A dziś warunki na trasie są bardziej przewidywalne. W zasadzie na żadnym odcinku specjalnym nie padał deszcz, w przeciwieństwie do wczorajszego miksu, na którym to pogoda się zmieniała i nawierzchnia w zasadzie co kilka kilometrów. Fajnie się jedzie, mamy coraz lepsze ustawienia. To auto ma bardzo duże możliwości, jeśli chodzi o zmiany ustawień. Nawet jeszcze jesteśmy w stanie tymi ustawieniami manipulować pomiędzy odcinkami specjalnymi. To też staramy się robić. Tempo jest zawrotne. My nie jesteśmy najszybsi tutaj na tym rajdzie, ale staramy się jechać czysto i bezpiecznie. To by było chyba trochę zbyt dużo powiedziane, ponieważ myślę, że 15 zawodników z tej całej 30, która tu wystartowała w mojej klasie, podejmuje ryzyko. Cieszę się, że tutaj jesteśmy, że mogę jechać szybko samochodem, że mogę robić to, co kocham i naprawdę robić to w takim, można powiedzieć, zawrotnym tempie.
Zapraszam na OdcinekSpecjalny. Sporty motorowe w każdy piątek o 17:00. Do usłyszenia. Karol Ferenc.